Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w ubiegłym roku obchodziła jubileusz czterdziestopięciolecia. Uroczystości odbyły się w Goraju trzydziestego sierpnia. Był apel, msza święta oraz wystawny obiad. Goście otrzymywali też prezenty. Teraz podliczono koszty.
To jest i przygotowań, i zakupów różnego rodzaju, i gadżetów, i wyposażenia, które było niezbędne do organizacji takiej imprezy, nazwijmy ją, ale kwota jest przerażająca. Powtarzam, siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych.
To nie jedyne wydatki, które budzą wątpliwości i leśników, i nowego dyrektora. Jego poprzednik przy gabinecie urządził sobie łazienkę.
Zapraszam.
Jest tu i prysznic, ale też i kanapa do odpoczynku.
Nie ma żadnego przepychu.
Do tej pory w całym budynku nie było prysznica. Nowy dyrektor zaznacza, że ten jest do dyspozycji wszystkich pracowników, bo często pracują w terenie, a później mają jeszcze poplanowane spotkania z gośćmi.
Nie kwestionuję potrzeby tego, natomiast wydatek jaki był, to kwota blisko dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych na adaptację biura, na węzeł powiedzmy sanitarno-wypoczynkowy, no jest potężną skalą wydatków.
Tam nie było przyłączy sanitarnych, stąd prawdopodobnie tak wysoki koszt adaptacji pokoju na łazienkę. Audytorzy wzięli też pod lupę ponad dwa miliony złotych na organizacje społeczne. Pół miliona z tej kwoty budzi ich wątpliwości. Te pieniądze trafiły do stowarzyszeń, które organizowały między innymi koncerty w okresie wyborczym. Audyt zakończy się do trzydziestego kwietnia.